Yo, siemanko, z tej strony Julek i dzisiaj gramy z moim kolegą bez imienia.
Siema.
I po prostu gramy w brawla, bo mi się nudziło. Tak se gramy i gramy i nie gramy, czy nie gramy. Poczekajcie chwilę. Mój kolega Hubert widocznie nie jest obecny. Znowu mnie wyrzuciło z nagrywania. O co tu chodzi?
Ej, no, ej, otwórz sobie ta, czy robisz opening później.
Nie, bo ja robię opening.
A, dobra, tak myślałem.
Wcześniej też zrobiłem, tylko nic się nie trafiło, tylko pokaz ze skrzynki.
Aha.
W sumie nie. Możesz włączyć mój kanał i sobie obejrzeć mój opening. Jeszcze. Dobra, zaczynamy tą grę. Zaczynamy tą grę, nie przedłużajmy.
Tak.
Choć i tak się nie nagrywa. No nadal się nagrywa, ja w to nie wierzę.
Maria.
Bo ja... Co to jest grane?
Ale koło.
Ale muza.
To jakieś... Ty lepiej...
Dobra, lecimy! Prr, prr, prr.
Ty
Przegrasz to, bo od razu się
No bo już, już.
pilnuj sejfu.
wystawiasz. Przegrasz, bo od razu się wystawiasz tak oni.
Ty pilnuj sejfu. Ja tak pomóż z sejfem, ok? Będzie szybciej. Nie, ona broni nam sejfu.
Nie, ale ja bym wolał duo zagrać. Parę.
No, bo ty w to nie umiesz.
A ty sobie misję potem zaczniesz. Czekaj, ale ja bym Maxem teraz jeszcze ulta walnął. Ciekawe jakbym biegał.
Przecież milion na godzinę to było.
Milion kilometrów na godzinę. Dobra, nawalamy, Igor.
Wiesz, że on twój nawala przegrałeś już.
A, dobra, no to uciekam.
No to przegrana.
Dobra, przegrana od białego.
I tak po to uciekasz, trzeba było im bić. I tak bić się.
Idziemy, gramy w jakąś inną mapę.
Zobaczę ogółem, co ja w ogóle mam za misję.
No, wiem jakie.
To może będzie szybciej. Mam...
Zagłosuję lajka, żeby dostać darmowe żetony.
One są nawet jak się nie walnie lajka.
No wiem. <laughs> Dziwne. Ale poczekaj chwilę. Sprawdź, czy masz... Dobra, czekaj, może wezmę sobie ośmiobitowca. Tylko weź włącz duo, bo ty masz... Czekaj. Poczekajcie chwilę. No, ty masz misję jeszcze postaciami. No to sobie weź sobie Leona i...
No, tylko że ja mam na tyle ręce i nie chcę, wiesz, tracić ani plusować, bo później mi się i tak straci.
Ale ja jestem dobry w brawla.
Wiem, ale jak będę plusował, to później sam mi się straci, bo koniec sezonu.
Bardzo. Nigdy nie grałeś w Brawl Stars.
No więc dawaj, na razie nabijmy 8 rund takich, a później lecimy na dół.
Dobra, tylko poczekaj chwilę.
Chyba...
Wezmę sobie lepszą postać.
Dobra, czekaj, wiem.
Ja biorę sobie szelkę.
Wiem, czekaj, czekaj. Nie klikaj gotowy.
Nie, szelkę. Dobra, nie będę klikał, poczekaj.
Ja sobie... Możemy teraz akurat nabić sobie.
A ja wziąłem sobie ośmiobitowca.
Możemy jednak nabić sobie te pucharki. To wybiorę sobie inną postać i lecimy na dół.
Czekaj.
Wiem. Bo jakby to ustawiłeś tak.
Czekaj, ja sobie wezmę, bo ja...
Ej, a dawaj.
A ja byłem zalogowany na mojej mamy telefonie. Zapomniałem, myślałem, że mam skina do Barleya, ale w sumie mam gadżet do Barleya, więc na plus.
No później dawaj weź 8-bita i ty mi dasz ulta, a ja będę ich spamić. Gdy podejdą do ulta, żeby to rozwalić, bo ludzie często tak robią.
Dobra. Pyk, pyk, pyk.
Wiesz? Ok, ty będziesz ich podpuszczał, żeby do ciebie podeszli, a ja zabijał. Stój tutaj i ich podpuszczaj.
Chodź. Chodźcie, chodźcie, le, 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 le. Dobra, i spam, spam, spam. Dobra. Ratuj! Ja już umarłem.
O.
Ej, nie zbieraj mojego Power Cube'a.
Dobra.
Zbieraj, Igor.
Zbieraj już, dobra, uciekaj. Zbierz sobie i uciekaj, bo zaraz ci Mortis zabierze. Dobra, w sumie zdążę się zrespić, albo on użyje swoich tych dziorskich.
Trudno jest zdążyć. Ulecz mnie, dzięki. Ok, ja uciekam, spadam stąd.
Spadam, spadam. Ale tu jeszcze będę w nich nawalał przez ściany.
No, och, dobra, tam są typy.
Ej, ratuj, bo we mnie nawala, jak to? Jak on się nazywał? Ten z prądem!
Och, to chodź. Ty uciekaj tam dalej.
Ja mam serduszko.
Och, uciekaj dalej, żeby ci nie trafił.
Pyk! Walnę tego gadżeta, żeby się trochę odrodzić.
Och, no, ulecz się. No, snajpuj ich. Tam są w krzakach. Są tu krzaki, o właśnie.
Dobra, widzę. No i ult! Jedziemy!
No.
Ty, bo ona zaraz... O, jesteśmy otoczeni!
Ja idę na nią.
Pyk, ja tam rzucę jeszcze tu gadżeta, żeby się uleczyć.
Nie na długo, dobrze. Nie przycelowałem tak.
Uciekamy!
Ty uciekaj i ich snajpuj.
Dobra, ja snajpuję.
Masz jeszcze gadżety, czy nie?
Uważaj, bo jak skoczy, to dużo HP zada. No i do mnie jak zwykle, wiedziałem, bo ja mam mało power cube'ów.
Kurde. O nie. Dobra, dobra. Masz jeszcze gadżety?
Ej, to był mój chyba ostatni.
Teraz chyba będziesz miał ostatni. Tak, no dawaj mi ulta nabij, dzięki.
Czekaj. Nie, to był mój ostatni, już nie mam gadżetów.
O, to my wychodzimy, ten nas snajpuje. My wchodzimy tu.
Dobra, snajpujemy go.
Ty go snajpuj. Ja się uleczę i to dojadę. O kurde, tam jest jeszcze ona. Trafię, trafię, trafiłam.
Tak, to Colette. Ej, uciekaj, bo ona ma ulta!
Wygrałam. To nic.
Colette.
No. Zawołaj ją jakoś tu.
Colette, chodź. No chodź tu.
Klepią, klepią, klepią przez ścianę.
Kopię ją i ona se umrze tam. W sumie nawet tam jest jeszcze strefa, no na plus. No i umiera, nara Colette. I wygraliśmy. No Jezu, jeszcze ten! Naprawdę?
To nie dam ci.
Śmieć.
Dobra, dobra, dobra.
Ej, to się wszystko nagrało.
Wiem.
Dobra, co tam, lecimy dalej.
<laughs> Właśnie, wiem, no. Dobra, dobra. Ja biorę coś innego tym razem.
Chwila. Ja mam misję.
Jak myślisz, jaką postać wybrać?
Ej, ja mam misję, kliknij, zagraj dalej 10 razy. Nie to, tylko wiesz.
Ja, no wiem, wiem. Czekaj, jak to się nazywa?
O, i za darmo masz tę skrzynkę.
Zagraj ponownie. Tam coś tam ponownie.
No wiem.
Ten taki żółty guzik, ja wiem, o co ci chodzi.
No właśnie.
Ja też mam w sumie na tym misję.
Dobra, to robimy to.
Dobra. Jezu, to Shrek leci. I ten, jak to osioł w tyłek dostał.
<laughs> Dziwne. Jakaś baniecka? Dobra, nie oglądamy tego, bo tak się tylko nam. Wróżka chrzestna, bum.
Rozwalaj to.
Ej, bo Amber idzie.
Chodź za mną.
Czekaj, tak prze... Bo ona widzi nasz chyba ten, tą...
Tu go trzymaj. I teraz wracaj, teraz wracaj. O. I ty idź w drugą stronę.
Kurczę.
Ty.
Ja tu będę ich tak nawalał i szedł.
O.
Ratuj! <laughs> Ja się o strefę zabiłam.
Dobra. Dobrze.
Ja muszę sobie ulta naładować, to w nich tak, wiesz, ultem tak nawalę. I ich wszystkich pozabijam, bo ja tak właśnie ultem najlepiej.
O nie, on ma też ulta. Chyba on był pierwszy z tym planem.
Czekaj, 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 ja się raz... Nie, sekunda!
No właśnie, nie lubię sekund.
Sekunda i bym się zrespił.
Nie lubię sekund.
Dobra, czekaj.
Kurde.
Czekaj.
Kliknij ok. Dobra,
Pyk, bo za 8 sekund, dobra.
ok.
O Jezu, jeny. Też mój łatek takie oczy robi w nocy.
Mhm.
Ten, bo kotowi się jakby tak prosił, nie?
No.
Tak wszystko ma czarne jak pies.
Tak to Smith wygląda właśnie. Ok,
Jezu, co to za dźwięk? A, bo to jest ten skin zły, zły.
szybko tego trzymaj, tego trzymaj. Mhm.
No co się uleczasz?
Snajpuj go. On ucieka.
On se uciekł.
Dobrze.
Patrz, bo ma mało HP i się boi.
Dobrze. Nie, chrzanimy go, chrzanimy go. Ja mam ulta prawie.
To się nagrało.
To nie jest, co tam.
Tak, wyślę na YouTube'a i...
Nie,
Dobra, ja muszę kończyć, moi drodzy, i pa.
serio.